Siemanko, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj idę sobie na Wembley. Limit dzienny do przejścia 5 km, 6 km sobie robię z buta. Czasami truchtem, nie biegam, bo mogę sobie wykończyć kolana, ale trzeba chodzić. To jest takie minimum dla mnie. 5 kilasków, 6 kilasków sobie przejść. Dla zdrowia wtedy człowiek czuje się lepiej. W tym odcinku też chciałbym Wam pokazać hinduską dzielnicę, czy tam indyjską, Małe Indie na Wembley, która znajduje się na Ealing Road, i pokazać Wam parę zakamarków, no i parę takich miejsc na pewno, w których nie chcielibyście mieszkać. Więc co? Zapraszam na odcinek. Może ktoś jest chętny z zakupem nieruchomości na Wembley, to proszę. Oto ceny. Możecie sobie zobaczyć. 700 tysięcy funtów oczywiście. 350 tysięcy, widok na stadion. Więc cóż można powiedzieć, nie jest tanio, nie? Jestem już na Wembley, można powiedzieć. I tak w tej pracy, której pracuję teraz, zdarza mi się też w zastępstwie jeździć. Największym problemem były dla mnie te budynki, bo ciężko znaleźć adres. Jest problem dlatego, bo najczęściej wina klienta, nie umią opisać dokładnie. Tam 14 piętro, brama numer 8, drzwi numer 356. Można było zrobić to prościej, ale niestety Anglia, tutaj się nie da prościej. Tutaj się ludziom życie komplikuje. Oczywiście jak tu przychodzę, to kurczę, kusi mnie, żeby wskoczyć na jakiegoś fast fooda, przepraszam. Oczywiście tak robię czasami. Zobaczcie, ile tego jest. Nando's, co chwilę jakieś chickenki, KFC, Tikka Masala, tutaj również. Pizza Hut. No jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jednym z moich ulubionych jest, za chwilkę Wam pokażę. Gdzie on jest? Nie widzę go. Tutaj też jest dobre hinduskie jedzenie. Taka restauracja, restauracja. Piri Piri się nazywa. Chicken Piri. Naprawdę mają bardzo fajnego kuraka.
Ruch dzisiaj na Wembley taki sobie, mamy środę. O, proszę bardzo. Byście chcieli sobie zakupić burkę, czy jak to tam się nazywa, to nie ma problemu na Wembley. No mówię, jest masa, masa tych fast foodów, że zapach normalnie mnie zachęca do tego, żebym tam wszedł i coś zjadł. Burgerownia Amigos. Polecam. Tutaj za chwilę jest Berlin Kebab za tym autobusem. O, o tym mówiłem. Pepe's Piri Piri. A ja chicken piri piri. Spoko, fajny kurczaczek, bo niektóre kurczaczki jak kupuję w tej panierce, to sama sól. Sama sól i delikatny posmak ostrości. Gdzie mamy ten Berlin Kebab? Za tym autobusem jest. O. German Doner Kebab. Dokładnie tak się nazywa. Bardzo dobry, ale w Londynie jadałem lepsze. Bardziej mi smakuje ten na Ealingu, wiecie? Wiecie, wiecie, wiecie? Będę powtarzał. Zobaczcie, ile kierowców wróciło na drogę. Mówię oczywiście o motocyklistach. Czekają za zamówieniem. Chłopaki. Też pracują ciężko, bo jeżdżą 10-12 godzin, żeby zarobić sobie. I też powiem wam, że idzie wyciągnąć. Mam kolegę, który zdarza mu się wieczorem, w weekend jeżdżąc tam 10-11 godzin, 6 stówek wyciągnąć. Naprawdę. Zobaczymy sobie ceny telefonów. Interesuje mnie ten telefon, jakbym chciał zmieniać. To czy nie mogę się przekonać do iPhone'ów? Nie wiem, niech ktoś w komentarzu mnie przekona do iPhone'a, bo ja kurczę jakoś nie mogę. Android, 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 tak całe życie, prawie całe życie Android. Mówię, ten model mnie interesuje lub ten. To są te same chyba. Tak, to samo. Też wbiłem się do mojego ulubionego komisu second handu. Może sobie wymieniać, sprzedawać. Tak to wygląda. Zawsze lubię takie klimaty. Sony PlayStation. Fajna, nie? 45. Fajne, fajne ceny. Sony naprawdę, jak coś potrzebujesz, dysk do komputera czy coś, możesz wyhaczyć za fajne, fajne pieniążki. Tak, moi drodzy, już jestem w tej dzielnicy. Za mną jest meczet. I co się rzuca w oczy? Bardzo dużo sklepów jubilerskich ze złotem. Chociaż to złoto wygląda tak jakoś dziwniej, bardziej żółto. Nie znam się na tym. Chyba chodzi o tą próbę. Nie mam pojęcia, wpiszcie w komentarzach. Ale jest naprawdę ich tutaj sporo. Czekajcie, sobie przejdę.
Jeżeli jesteście fanami hinduskiego, indyjskiego jedzenia, to przyjdźcie, bo naprawdę jest wybór niesamowity. Snaki, przekąski, baklawa, jakieś wadapu, wszystko jest naprawdę. Wszystko jest, co byście sobie nie wymarzyli, tak powiem. Tylko uważajcie, raz kupiłem takie chrupki, wiecie, snaki, przekąski. Nie mogłem zjeść, bo takie były ostre. No i zobaczcie, tutaj jest 22 karaty złoto. Możecie sobie obejrzeć, jest cena. Nie ma ceny. Tu są ceny, o. Że naprawdę jubilerów jest tutaj. No jeden na drugim, no zobaczcie, następny, nie? Następny. No photo jest napisane, to no photo. Oczywiście nieruchomości. Nieruchomości. Milion, 2 miliony, pół miliona. Czyli nic się nie zmieniło. Jest bardzo drogo. Budynki, jak to budynki w Anglii. Grzyb na grzybie. I tak to wygląda. Tutaj jest lokal, w którym można się napić herbatki. I ogólnie spoko dzielnica taka, mi się wydaje, że spokojna. To jest mój rewir, ja tutaj jeżdżę do klientów i są naprawdę bardzo spoko. Są kokosy. Zobaczcie, jest napój z trzciny cukrowej. Mam na niego ochotę, ale jest kurczę za słodki i odpuszczę sobie. Staram się wbić do jakiegoś marketu z żywnością, ale wiecie, żeby się nie pruli, że nagrywam, nie? Może się uda tak po cichaczu. Jest wszystko, różne, różniste owoce.
Się wbijemy dalej. Przypomina mi taki sam, kurczę, w latach 90. Tylko tam mi się wydaje, że było czyściej. Co mają? Połowa produktów tak naprawdę nie wiem, co to jest. Różne pasty. To widziałem w Tesco. Ta firma. Przyprawy. Mówiłem o tych snakach, że nadziałem się, były bardzo, bardzo ostre. Też są banany. Takie malutkie. Są bardzo smaczne, niektóre smakują jak jabłuszka. To za cholerę nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. India Ambla. Papryczki. Awokado. Tu jest jakaś gałka. Daktyle. Naprawdę wegetarianie by się na pewno cieszyli. Co to jest? Dziwne, jak to się nazywa? Skilanka Kantola. 12 funtów kilogram. Kabaczki, nie kabaczki. Właśnie, co to jest w ogóle? Piszcie w komentarzach. Oczywiście nazwy tu są. India Parklar. Czy jakoś tam. Wychodzimy. Jak widzieliście, różnorodność towaru, owoców, warzyw, z których połowa nie wiem nawet jak się nazywa. Tak powiem wam szczerze. Tutaj kolejny sklep z figurkami. 17 funtów taka figurka. Naprawdę przez chwilę możecie poczuć się jak w Indiach, tylko jest na pewno czyściej, bo jak ja oglądam niektóre filmy podróżników, podróżnicze z Indii, to syf, kiła i mogiła. Ale taki syf, kiłę i mogiłę mogę za chwilę wam pokazać, w jakich warunkach ludzie mieszkają. To jest nieciekawie. To zazwyczaj jest za tymi budynkami tam z tyłu. Mówię, ciuchy. No jest wszystko. Jak jesteś fanem tej kultury, to możesz sobie tutaj przyjechać, jeżeli mieszkasz w Londynie. Na pewno się nie zawiedziesz.
Tutaj tak mniej więcej się kończą te sklepy. Dalej już nie będę szedł, bo nie ma po co. Byłem w sklepie, kupiłem buty i spodnie. Nie wiem, New Balance chyba kosztowały 4 dyszki, a spodnie kosztowały chyba coś koło 3 dyszek. Więc spoko. Chciałem kupić dżinsy, ale co? Ciężko dostać jest dżinsy normalne, wszystkie są obcisłe. A ja szukam takich klasycznych, że jakbym znalazł nawet, to bym kupił sobie z 5 par. Ostatnio, chyba z półtora roku temu albo dalej, kupiłem sobie też parę par jeansów od razu za jednym zamachem. Coś niedużo ludzi jest. Zawsze były tutaj tłumy. Co dzisiaj mamy? Środę, dlatego. Zawsze w piątki, w niedzielę i w soboty jest bardzo dużo ludzi. Może coś bym zjadł, kurczę, nie wiem. Nie wiem, nie jestem głodny, a mówią, że jak nie jesteś głodny, to nie jedz. Jedz tylko jak jesteś głodny. Tak, moi drodzy, czas na przystanek. Pepsóweczka Max wchodzi. Kalorii zero. Nie wiem, jak to jest możliwe. Zero soli, zero cukru, czyli zero niczego. Po prostu chce mi się pić. Powiem wam, że Pepsi Max smakuje lepiej, mi się wydaje, od coli. Bez cukru, Coca-Coli. Będę się starał dla was nagrywać właśnie takie vlogi z życia codziennego, z łażenia po sklepach, pierdołach. Takie lubicie oglądać. I też będę się starał wyjeżdżać gdzieś, jak mi czas pozwoli, pogoda pozwoli. Nie będę robił nic na siłę, po prostu będę miał ochotę dla was coś nagrać, to nagram po prostu i tak to będzie wyglądało. Teraz zmierzam w kierunku chałupy. Jeszcze wam te takie mieszkania ciulowate chciałem pokazać. Na tyłach domów na Wembley. Ale niestety bramka była zamknięta i tam nie wejdę. Ja tam wjeżdżam skuterem. Zawsze z przesyłkami to mi otwierają tą bramę i ona jest otwarta. Ale dzisiaj akurat była zamknięta, ale jest jeszcze jedna miejscówka z takimi mieszkaniami tam w głąb Wembley, to może wam pokażę, może nie. Jak będę mógł tam wejść, to nie ma problemu. Cóż jeszcze, poniedziałki, wtorki, środy mam wolne, że jakby ktoś chciał się spotkać lub chciałby, żebym go oprowadził po Londynie, nie ma problemu pisać na adres e-mail, który jest podany w informacjach o kanale, oczywiście na YouTube, na moim kanale. Więc lecimy dalej. Pokażę wam chaty za 1200 funa na miesiąc, jak się dobrze nie mylę. Plus minus dwie stówy.
Ale raczej na plus. Tutaj piękne, piękne apartamentowce. A tutaj ludzie sobie tak mieszkają. Tutaj często też dowożę zakupy. Tutaj po schodach cyk, cyk, cyk. O, taki syf trochę. Na dole są sklepy. No i takie mieszkania bywają w Londynie. Ceny z kosmosu. Ale wiadomo, Londyn <clears throat> trzeba zapłacić. Jeszcze Wembley to już troszkę drożej na pewno jest. Czekajcie, wyjdę stąd. Skórna brama. Więc moi mili, powoli będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Życzę wam zdrówka, wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie i czekajcie na następny odcinek. Na razie, hej!